Baptystka pobita i w stanie krytycznym. piątego stycznia dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. C S W Christian Solidarity Worldwide. Baptystka jest w szpitalu z poważnymi obrażeniami wewnętrznymi po tym, jak została przywiązana do drzewa i mocno pobita przez przywódców jej wioski w stanie Hidalgo w Meksyku dwudziestego pierwszego grudnia. Pastor kościoła kobiety został zatrzymany na dwie godziny i zastraszany przez te same władze, które ogłosiły także, że nie pozwolą na pochowanie ciała kobiety w wiosce, jeżeli nie wyzdrowieje z obrażeń. Kobieta jest obecnie pod intensywną opieką, nie pozwala się jej na wizyty od innych ludzi z wioski. Jednakże pastorowi także zakazano odwiedzania kobiety w jej domu, zanim została posłana do szpitala. Żadne areszty nie zostały dokonane mimo wysłania zażaleń do Komisji Praw Człowieka w stanie Hidalgo i Biura Stanowej Prokuratury. Maria Concepcion Hernandez Hernandez, członkini Kościoła Baptystycznego Wielkiego Nakazu Misyjnego, Great Commission, w społeczności Rancho Nuevo w gminie Heitula de los Reyes, została zaatakowana w środę rano, dwudziestego pierwszego grudnia, po odwiedzeniu ziemi, którą posiadała, w odpowiedzi na prośbę sąsiada, który poprosił ją, by usunęła z niej dwa drzewa. Od dwa tysiące piętnastego roku lokalne autorytety zakazały członkom mniejszości religijnej dostępu lub użycia i uprawy ich własnej ziemi. Lokalni przywódcy w Rancho Nuevo, w tym Benito Roja, przywódca społeczności Fermin Hernandez Hernandez, delegat Octaviano Margarito Gutierrez Hernandez, Francisco Fenes i katecheta Julio Hernandez Hernandez, którzy wszyscy są członkami większości religijnej Kościoła rzymskokatolickiego w wiosce, uczestniczyli w ataku po tym, jak zostali poinformowani o obecności kobiety. Źródło donosi C S W, że nadzwyczajnie i zaraz przed atakiem na panią Hernandez Hernandez zaczęły bić dzwony lokalnego kościoła rzymskokatolickiego. Gdy pastor Rogelio Hernandez Baltazar próbował interweniować, prosząc władz, by powstrzymały atak, został także fizycznie zaatakowany i zatrzymany na dwie godziny. Lokalni przywódcy zażądali od niego wydania aktów własności dziesięciu działek należących do wyznawców kościoła baptystów. Kiedy pastor odmówił, władze zagroziły zabraniem dokumentów siłą i konfiskatą mienia. Od dwa tysiące piętnastego roku w Rancho Nuevo dochodzi do poważnych naruszeń praw człowieka związanych z F O R B. Lokalne władze wielokrotnie próbowały zmusić członków mniejszości religijnej do udziału w rzymskokatolickich świętach religijnych, w tym do darowizn finansowych, zapalania świec i aktywnego udziału w aktach uwielbienia. Członkowie społeczności mniejszości religijnych byli arbitralnie zatrzymywani, bici, pozbawiani dostępu do opieki medycznej, zwalniani z pracy, a ich ziemie były arbitralnie konfiskowane. Od dwa tysiące osiemnastego roku dzieci mniejszości religijnych mają zakaz uczęszczania do miejscowej szkoły. Szefowa rzecznictwa C S W, Anna Lee Stangl, powiedziała, życie kobiety wisi na włosku, a społeczność żyje w strachu, ponieważ pomimo wielu dowodów poważnych naruszeń wolności religii lub przekonań, w Rancho Nuevo przez ponad siedem lat meksykańskie władze nie interweniowały. Zamiast tego urzędnicy stanowi Hidalgo pod rządami poprzedniego gubernatora Od lat publicznie zaprzeczają istnienia przypadków nietolerancji religijnej w stanie. Pociągamy te władze obok tych bezpośrednio zaangażowanych w atak do odpowiedzialności za wydarzenia z dwudziestego pierwszego grudnia. Wzywamy gubernatora Julio Ramona Menchace Salazara do zapewnienia, że jego administracja podejmie szybkie działania w celu postawienia przed sądem osób odpowiedzialnych za ten brutalny atak i ciągłe groźby wobec członków mniejszości religijnej w Rancho Nuevo. Wzywamy gubernatora Menchace Salazara do ścisłej współpracy ze Stanową Komisją Praw Człowieka i federalnymi urzędnikami do spraw religii w celu wprowadzenia zasad, które uznają istnienie poważnych naruszeń wolności religijnej w Hidalgo i opracowań skutecznych i terminowych sposobów radzenia sobie z nimi zgodnie z meksykańską ochroną prawną dla prawa człowieka. Głos prześladowanych chrześcijan. Meksyk. Chrześcijanka dotkliwie pobita. dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego rok. Od dwa tysiące piętnastego roku członkowie Kościoła Baptystycznego Wielkie Posłannictwo społeczności Rancho Nuevo w stanie Hidalgo mają zakaz wchodzenia na swoje własne pola w celu ich uprawy. dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Maria Concepcion Hernandez Hernandez została fizycznie zaatakowana tylko za to, że oglądała swoją działkę, bo sąsiad poprosił ją o usunięcie z niej dwóch drzew. Gdy przywódcy wioski zostali poinformowani, że chrześcijanka poszła na swoje pole, zrobiono na nią zasadzkę i brutalnie pobito. Pastor kościoła Wielkie Posłannictwo Rogelio Hernandez Baltazar usłyszał o napaści na Marię i próbował interweniować, ale też został zaatakowany. Przywódcy wioski zatrzymali go i zażądali przekazania tytułów własności dziesięciu działek należących do członków kościoła, ale pastor odmówił. Po napaści Maria złożyła skargę w prokuraturze i w Komisji Praw Człowieka. Gdy później zaczęła wymiotować krwią, ranną chrześcijankę przyjęto do szpitala, gdzie stwierdzono, że jej stan jest krytyczny. Miejscowe władze ostrzegły jej rodzinę, że jeżeli kobieta umrze z powodu obrażeń, nie wolno im będzie pochować jej na terenie wioski. Chociaż tożsamość oprawców jest znana, nie wniesiono przeciwko nim żadnych oskarżeń. Rdzenne społeczności z reguły mają dużą autonomię i ich samorządy mogą zarządzać nimi zgodnie ze swymi tradycyjnymi zwyczajami. Chociaż zatem meksykańska konstytucja gwarantuje wolność religijną, od dwa tysiące piętnastego roku lokalne władze próbują zmuszać członków kościołów do udziału w plemiennych uroczystościach rytualnych, często wymagając od chrześcijan, by dawali datki na finansowanie takich wydarzeń. Ewangelicznie wierzący, którzy nie spełniają tych żądań, są wyrzucani z pracy, nie mogą grzebać swoich zmarłych oraz są arbitralnie zatrzymywani i bici. Od dwa tysiące osiemnastego roku zabrania się też dzieciom należącym do mniejszości religijnych chodzenia do miejscowych szkół. Wiele rdzennych społeczności w Meksyku praktykuje synkretyczną religię, będącą połączeniem tradycyjnych rytuałów azteckich z religijnością rzymskokatolicką. drugiego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dwóm rodzinom z innego kościoła baptystycznego w stanie Hidalgo grożono wydaleniem ze społeczności, jeżeli nie wyprą się swojej wiary i nie zapłacą nałożonej na nich grzywny. Wstawiajmy się w modlitwie za chrześcijanami z tej społeczności, którzy doświadczają ciągłego nękania i prześladowań. Niech trwają w wierze w Chrystusa i wykorzystują okazję do składania świadectwa o Nim. Niech sam Pan zabezpiecza ich potrzeby, umacnia duchowo i zapewnia o swojej obecności wśród nich. Módlmy się, by wrogo nastawieni liderzy lokalnych społeczności otworzyli swoje serca na działanie Ducha Świętego i mogli doświadczyć nawrócenia, Bożego przebaczenia i zbawienia.